Siema, Przemciu.
Dzień dobry.
Chłopie, nie wiem, czy nie umiem cię, Przemciu, przytulić, bo popatrz.
Masz, napój się.
No, trzymaj, dej, ale mi się chce pić. Nagrywa się.
Cześć, ziomeczki. Co tam? Tych chwil nie zabierze nam nikt.
O, zaraz lepiej, nie?
Jesteś zmęczona? Tak? Jak tam lot?
Posłuchasz se na kamerze, ale na vlogu dam muzyczkę.
Dobra. Czemu? <laughs> Kukuska. Ej, popatrz, jakie zaskoczenie, nie?
Kurde, czekolady tu? Na Teneryfie?
Tylko... No?
Co ty gadasz? A są jakieś inne jeszcze?
Tylko nie wiem, czy to jest... Czy to jest wegańskie, jest plant-based, ale nie jest napisane, że to jest wegańskie.
Gluten free, coś dla mnie.
Czy w zakładnikach nie ma nic takiego, nie?
Super! Ale czad, a jesteś po polsku czy tylko po angielsku?
No właśnie nie ma. Po hiszpańsku, włosku i francusku.
Może być. Może być. Ej, jak chcesz, czekaj, czekaj, jak chcesz poczekać chwileczkę.
Chodź.
Justyna tu jest.
Jaka Justyna?
Od Hani przyjaciółka. My pamiętasz?
Aha, Justyna.
No, jakbyś się chciał przywitać, bo oni potem nie wiadomo, czy się już będziemy widzieć.
A oni gdzie? Oni idą do Pawła teraz, nie?
Tak, oni jadą do Pawła.
Chcesz pić?
Zaraz, dobra, wyłączam, bo muszę się jakoś ogarnąć tu.
Tą kobitką, że myślałem, że ona będzie żeby reagowała, ona nie reagowała, po prostu ty sobie szłaś, nie?
Żebyście...
I patrzyła.
No, a ona nic.
No, myślałem, że będzie reagowała.
Justyna okazało się, że jedzie autobusem. Miejmy nadzieję, że będą jeździć te autobusy, ale powinny, bo tyle, kurde, turystów są jakieś, ale to są te turystyczne. Co?
Rano jak szedłem na studio, to już były kawiarnie pootwierane.
Co ty gadasz? A tam w autobusie się ludzie zastanawiali, czy będą knajpy pootwierane. No to jest Hiszpania, to jest tutaj wszystko pootwierane.
W La Paz czekałem 20 minut na obsłużenie.
Tyle ludzi było!
No.
Ale jaka kalima, nie?
Tyle ludzi było.
<laughs> Ale jaka kalima?
A ty ta ręki nie masz z metalu, możesz ją uginać.
W jakim sensie? Tak chcesz?
Także, no tak!
To wszystko dobrze słychać, ja montuję te vlogi i słyszę, jak słychać. Nie będziesz mi mówił, jak ja mam nagrywać.
Dobra.
No.
Edyta, a puścić ci 0dBPL?
<laughs> Co to jest?
<laughs> No to, co ci wczoraj wysłałem, ten moment o tym, co może powodować trzaski w mikrofonie.
Ale to są moje vlogi, to jest co innego. Przemek, jak ty umiesz żyć w tej kalimie?
W czym?
W tej kalimie.
Jakiej kalimie?
Stary, zobaczysz sobie na nagraniu.
Tak?
Jest normalnie chmura, chmura kalimy.
A pokazywało, że dzisiaj jest niebezpiecznie. No to jest czerwone dalej.
Tak, bo jest kalima. I to było widać. Nad kalimą piękne niebo. Jak żeśmy się, wiesz, w dół zjechali, znaczy zlecieli, no to prosto w ten pył.
Tych chwil nie zabierze nam nikt. Tych chwil nie zabierze nam nikt.
Znaczy, czegoś ty się nasłuchał zaś.
No właśnie, ja mam do ciebie taki challenge w samochodzie.
Nie.
Tak.
<laughs>
Ale jak go nie chcesz zrobić, to chociaż udawaj, że go zrobisz.
Dobra.
<laughs>
Skosztowaliśmy tego napoju czekoladowego. Zarąbisty jest. Zarąbisty ten Huel. Taki gęsty, pożywny.
Error de lectura. Asegure de que introduce el ticket el
Error? Ty sobie jeszcze tych cienkich, Boże, krótkich spodenek do teraz nie kupiłeś?
Jak no, co mam zrobić według obrazka?
A zupełnie inaczej wygląda Przemek, nie? Jak nie ma krótkich spodenek. Jak tak, jak jesteśmy tacy znowu ujarani, nie? Zupełnie inaczej.
Ale jestem zmęczona, nie? Coś tam.
Mój bilet nie działa.
I co teraz?
Tych chwil nie zabierze nam nikt. Ja nie autoryzuję tego nagrania, w tym aucie jest brudno, nie wiem, czy to posprzątać.
Jedziemy. No tylko ciebie widać.
To auto przywiozło, wiesz ile rzeczy, Edyta?
Ile... A nie gadaj mi, że tym autem te płyty.
Ja bym was 30 razy wlewła rle.
No właśnie.
No to nie.
Ale nie, no właśnie, płyty nie. No to się najeździłeś. Dobra, jedziemy.
Tych chwil nie zabierze nam nikt.
Trochę wiatru we włosach zaznaliście, w uszach jeszcze bardziej. No, a jestem zmęczona, nie? Idę teraz, jedziemy do domu i będę prała, sprzątała. <gasps> Jaka pęknięta doniczka.
Idź do gości, ja jestem gościu.
Prała, sprzątała, ładowała, eksportowała tego
Wszyscy tu stoją, bo nie działa ten do czytania kart, widzę.
vloga waszego mojego.
Kurwa, staje tak jak dzikus.
Aha, bo nie działało, nie?
No.
I co teraz?
Nie wiem, bali mnie to, idę tam. Czytaj.
Hiszpania. Co mam powiedzieć? No, nie działa. To wszyscy, gdzie on stanął? No na skrzyżowaniu, super. Poszedł tam. Szuka tego pana, co się zajmuje parkingami. Mega jestem zmęczona, nie? Nie wiem, czy jeszcze coś będę nagrywać, ale po prostu no, przyjadę do domu, przytulę się z kuletą, no dobra, będę nagrywać. I będzie sprzątane. I ogarniane.
To jedź, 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 jedź. Śmiałaś się ze mnie, ty, Paweł, śmialiście się ze mnie. Każdy z was się ze mnie śmiał, nie?
Czego? Dlaczego?
Zaraz ci pokażę dlaczego. Zaraz się dowiesz dlaczego. Jesteśmy na międzynarodowym lotnisku na Teneryfie.
No.
I co? I kiedy wylatywałaś?
Wylatywałam 15?
Do dzisiaj to jest na trytytkach się trzyma.
No! <laughs> Serio? Tam jest chyba z 10 trytytek, nie? Jak nic.
Jaki tu mają burdel na tym lotnisku, to jest szok, nie?
To jest nic. W Rybniku na parkingu zastreczowali te, gdzie się wkłada bilety. I się pobiera.
TP?
Nie wiem, jak to się nazywa.
Biletomat.
Biletomaty, no. Streczem zastreczowali.
Automat do wydawania biletów.
Tak. Nie wiem czemu w sumie. Za darmo jest póki co, więc Monia się cieszyła.
Hola, buenas tardes. Adelante. Gracias. Ciao.
No to jadzie. Wieź mnie gdzieś do jakiejś, na jakąś stację do busa.
I zastrecowali co, Edyta?
I nic, i nie idzie pobrać biletu i jest bezpłatny parking.
To jest dziwny wyjazd. On stoi czy on jedzie? Jak ci ludzie się jeżdżą, to jest szok, ej.
No Hiszpania.
Pogubieni są.
Ale wiesz co, w Polsce lepiej nie jest.
Nie?
Nie.
Jak się przeprowadziliśmy z Fuerteventury na Teneryfę, to jeżeli jesteś kierowcą, to masz 10 razy gorzej, nie? Na Forcie jest totalny spokój. Tam titek usłyszysz raz na dzień albo na dwa, ale titają nie na ciebie z powodu tego, że coś ci chcą, wiesz, przekazać, że coś robisz źle, tylko że znajomy idzie i se titają. A tu jasny gwint.
No. Nie no, czasem titali.
Dzisiaj, czekaj, wczoraj, nie dalej jak wczoraj. Stoję sobie w studio,
Jedziesz autem, Przemek.
patrzę sobie, co z tego, patrzę sobie na drogę. Gościu jechał z kobitką, zatrzymał się na środku drogi naszej Calle Velázquez. Kobitka sobie wysiadła, żeby sobie plecak wrzucić do bagażnika i rzucić sobie kurtkę. Na środku, z boku było wjazd do samochodu, żeby mogły samochody wjechać, tam sobie mogli ktoś zaparkować i znaczy oni sobie mogli zaparkować i włożyć te rzeczy. A oni na środku stanęli. Podjechała za nimi kobitka i jak zaczęła titać, jak zaczęła na nich kląć. A to sobie babka normalnie wysiadła, wyciąga wszystko z tego wiesz, ten plecaczek, tę kurteczkę wrzuca. Za chwilę podjechał taksówkarz, gość z boku stoi i nagrywa to. Podjechał taksówkarz, taksówkarz z tyłu tita. I ryczy tam po nich, przecież co wy robicie, nie możecie podjechać w bok sobie takie rzeczy zrobić. I tam się drą na całe, wiesz, ulicę, nie?
A już dwoje na niego na nich
I trzeci gość podjeżdża i wszyscy trzej titają, nie? I nie dość, że...
To ona tak długo ten plecak chowała.
No, jest tak powolutku. Jedna, druga. I nic, ta po nich ryczy, nic. Okej, okej, sorry.
Wyrąbane mają.
I trzeci tita, i oni już ruszyli tym samochodem i ci dali jechali, titali przez tę ulicę Velázquez, nie? No szok!
<laughs> Takie emocje. 19:19, właśnie przyjechaliśmy. Uj, jakiś kabel za mną się ciągnął. Jestem tak wymęczona. Miałam w planach pranie, sprzątanie, ale nie wiem, pójdę się chyba umyć. A przede wszystkim najpierw z kuleczką się przywitać. I to będzie chyba...
Kulka to będzie aż piszczała z radości.
No, to chyba będzie wszystko na dziś. Oh. Dobra, to ty weź tą walizkę.
Tę walizkę.
No.
Nie bądź jak pewny raper.
O. Pewien raper.
Niepewny?
Pewien.
Niepewny?
Pewny nie. Pewny raper to jest być pewnym. Pewny raper, pewny siebie raper. Pewien raper. O to ci chodziło pewnie, co?
Pewny partnerski raper.
Zupka.
A to widzisz.
O kurde, to ty klucze, bo ja nie mam klucza, zostawiłam, nie? Wiesz, że masz plecak otwarty? Gdzie masz klucze?
Ręce. A czemu tak mnie patrzysz?
Bo masz plecak otwarty. I dziwnie wyglądasz w spodniach długich.
Już zawsze otwarty. No bo nie ma tu krótkich spodenek, nie można kupić.
Ale nie, no poważnie, gdzie byłeś? W jakich byłeś sklepach?
No Edyta, we wszystkich centrach handlowych, które były.
Nie ma krótkich spodenek.
Nie ma krótkich spodenek w sklepach.
To ja pójdę do pierwszego sklepu i ci kupię krótkie spodenki.
Ale nie sportowe.
Ej, nie, takie jeansowe.
Nie. No dobra.
Albo materiałowe.
Ale nie człowieka.
Ale w sensie materiałowe, eleganckie, a nie sportowe.
Zapomniałem, że ktoś, kto to wymyślał ten system zabezpieczający, jest geniuszem.
Bo trzeba otworzyć to kluczykiem, nie?
Aha, no trzeba kluczykiem przekręcić.
A tu sobie możesz po schodach wejść do góry bez kluczyka. Ale tu musisz kluczyk nie?
No bo...
Geniusze, nie? Jeszcze zamknij drzwi, Edyta. Co się stało, że się zamknął?
Nie zamknęły się?
Nie.
What happened here? Coś tam się stało.
Jakiś kamyk, dobra.
Kamyk.
Zapraszam do windy. Klikamy na piętro trzecie.
Trzeba szybko wchodzić, bo to winda ledwie przekroczy, to ona się już zamyka.
Minus 2 stopnie, Edyta. Nie, to piętro. <laughs> U nas tylko 22, 22, 22, 21, 21, 21. Ale u nas tobie jest zimno, Edyta. Jak siedzisz i nie robisz, to jest chłodno.
Tak?
Faktycznie czuć, no. Jak ty siedzisz przy kąpie, nie? Ale w tam, gdzie zrobiłem, to nie będzie zimno.
Dobra.
Tam będzie aż za ciepło.
Tam będzie aż za ciepło. Fuj, już czuję, jak będę pływać potem, nagrywając.
Pamiętasz, gdzie mieszkasz, Edyta? Pamiętasz, gdzie mieszkasz?
Przemek, ja cię proszę. Ja cię proszę. Dobra, kulkę teraz trzeba nagrać.
Ja specjalnie przedłużam otwieranie, bo tam jest syf, a nie chcę wam pokazać, nie?
A na pewno kulkę będę tylko nagrywać.
Co ty pokazujesz, Edyta?
Będę kulkę tylko nagrywać chcę.
Aha, myślę, że ścianę pokazywałaś.
Kulkę, tak? Ścianę?
Kuli, zobacz, kto przyszedł!
Jeciu, Jeciu!
Zobacz, kto przyszedł!
Chodź, myszko, chodź! Chodź, myszko, chodź! Chodź, chodź, chodź! Na tapczan, chodź! Chodź na tapczan! Chodź na tapczan! Chodź na tapczan, chodź! Chodź, chodź, chodź! Chodź, chodź! Chodź na tapczan! Ojejku! Chodź na tapczan! Chodź na tapczan! Chodź na tapczan! No cześć! No cześć! Jezusku, Jezusku! Jezusku, Jezusku! Na Przemka też, na Przemka też.
No chodź, malutka, no chodź, siema.
Kulki! Kulki, chodź! Okno, chodź, chodź tu, myszko.
Edyta w tych butach.
No sorry, zaraz chwilę. Patrz, on bardziej na ciebie niż na mnie.
No bo my to są ziomki teraz, nie Kuli? My to są wielkie ziomki teraz.
No cześć, no. Jezus, kochany, to jedno wielkie szczęście, jedno wielkie szczęście.
Siema, ziomeczku.
Jest obrażono, że cię zostawiłam na 2 tygodnie.
Siema, ziomeczku. Siema, ziomeczku. My to są jedne wielkie ziomki teraz.
Nie.
Chodź tam teraz lepiej.
No chodź. No chodź.
Kuli. Kuli.
Dobra, koniec tego nagrywania. W końcu w domu, nie?